Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. A teraz słowo o naszym sponsorze. Rozpoczynamy od tenisa stołowego. Działdowski Dekorglass rozegrał we wtorek piętnastego marca ostatni mecz w rozgrywkach Superligi w sezonie zasadniczym. Naszym rywalem w hali w Działdowie była Energa Toruń. Chyba nieoczekiwanie wygrała Energa trzy do dwóch. Swoje walki wygrali Jakub Dyjas i Patryk Chojnowski. Przegrali swoje pojedynki Patryk Lewandowski i Kamil Kurowski. Również nasz debel Ksu Lewandowski uległ rywalom z Torunia. Ostatecznie nasza drużyna zajęła w tabeli piąte miejsce i teraz grać będzie w fazie play-off z Dojlidami Białystok. Najpierw ósmego kwietnia w Białymstoku, a dwa dni później rewanż w Działdowie. Rezerwowa drużyna Dekorglassu grała mecz ligowy w pierwszej lidze w Rumi. Wygrała Rumia dziewięć do jednego. Jedyny punkt zdobył Kamil Kurowski, a ponadto w zespole naszym grali Jakub Miszkurka, Gellert Morawczyk i Kryspin Stolarczyk. Koszykówka. W hali sportowej w Działdowie rozegrano w dniach osiemnastego dziewiętnastego marca Mistrzostwa Polski Mężczyzn w kategorii czterdzieści pięć plus. Startowało sześć zespołów. Wygrał Poznań przed Toruniem i Częstochową. Drużyna z Działdowa zajęła czwarte miejsce. Równolegle z turniejem panów grały także panie w turnieju towarzyskim. Startowało także sześć drużyn. Wygrała Warszawa przed Lęborkiem i Toruniem. Działdowo uplasowało się na szóstym miejscu. Piłka nożna. Polonia Iłowo rozpoczęła walkę o ligowe punkty w rozgrywkach czwartej ligi. Rywalem w pierwszym meczu była Polonia Lidzbark Warmiński. Wygrała drużyna z Lidzbarka cztery do zera. Następny mecz Iłowianie rozegrają w Ełku z Mazurem. Również Delfin Rybno grał już o mistrzowskie punkty w lidze okręgowej. Czarni Rudzienice pokonały Delfina dwa do zera. Kolejny mecz zespołu z Rybna rozegrany zostanie w Rybnie z Ossą Biskupiec. Drużyny grające w klasie A, M K S Działdowo i Iskra Narzym i Wel Lidzbark rozpoczną mistrzowskie zmagania w najbliższy weekend. W meczach kontrolnych M K S Działdowo pokonał piłkarzy z Tyrowa trzy do jednego. Dwa gole zdobył dla Działdowa Kacper Jackowski, a jednego zawodnik testowany. Wel Lidzbark pokonał drużynę z Mroczna cztery do dwóch. Gole dla Welu zdobyli Komoszyński, Dąbrowski, Godziszewski i Mosakowski. Iskra W miniony weekend nie grała. Kasprowicz i Olszewska najlepsi. W kolejnym biegu na pięć kilometrów w ramach akcji Park Run jest już poza nami. W sobotnim biegu startowały czterdzieści trzy osoby, w tym dwadzieścia pań. Pogoda dopisała, był słoneczny poranek, jak przystało na wiosnę. Jako pierwszy linię mety przekroczył już po raz dwudziesty ósmy Marcin Kasprowicz. Najlepszą wśród pań była tym razem Irmina Blank-Olszewska i było to dla niej kolejne, już szóste zwycięstwo na trasie biegu w Malinowie. W sobotnim biegu aż siedmiu biegających poprawiło rekordy życiowe. Tenis stołowy z ostatniej chwili. Aż jedenaście medali zdobyli tenisiści stołowi działdowskiego Dekorglasu na mistrzostwach województwa, które rozegrano w Działdowie. Nasz dorobek to trzy złote, sześć srebrnych i dwa brązowe medale. Więcej szczegółów na stronie facebookowej Klubu Sportowego Dekorglass. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i żegnam się. Do zobaczenia w naszym kolejnym programie. Do widzenia Państwu.